Całe mnóstwo, bo one mają całe mnóstwo nasion
No,
i, i one nie bardzo chcą kiełkować.
a,
Wysiałem po dwóch miesiącach, yy, tam wysiałem nie wiem ile, ze trzydzieści czterdzieści nasion, wzeszło mi pierwsze dopiero.
No może wiesz, może długo schod?
no może musi, ale
Może muszą właśnie być przemrożone, ja nie wiem.
Tak, tak.
Domifikację tak zwaną muszą przejść, że to
Zostawić te tunelu na zimę i potem.
No najlepiej było zostawić tam.
nie wysiać w grudniu, zostawić tam
Albo do lodówki włożyć.
A niektóre, ten Monfinoi są prawie zupełnie bez, bez cierni.
albo
Także no, trzeba różne próby jakieś przeprowadzać, ale i Czesi mówią, że one nie kiełkują. Mówią, że pewnie dlatego w ogóle tam siewek nie ma. Myślę, że coś z tym jest, że, że one potrzebują jakichś warunków, na przykład właśnie albo jakiejś większej operacji słonecznej, czy, czy cieplej muszą mieć wtedy, kiedy wschodzą, albo wręcz odwrotnie, może więcej deszczu, może...
może potrzebują dużego mrozu, a potem odwilżyć, żeby...
Więc prawdopodobnie raz na ileś lat pojawiają się warunki takie, że, że te, te rośliny mogą...
Tak, no bo tak lodosiądu występują.
No. No, Tunilla serensi, jeszcze tam była taka żółto, żół, żółto ocierniona z żółtymi kwiatkami, albo pomarańczowymi. No.
No i pięknie.
No i oczywiście Spegazzini, to już nawet jakaś krystata, jak widać.
Troszkę tak, ale pąki ma jeszcze i wykwitła.
No, ale ładne roślinki, płasko w gruncie wszystko rośnie.
O, tam jakoś
Też jak widać muszą wytrzymywać te Spegazzini te minus dziesięć pod śniegiem.
No z tego wynika, tak, no bo...
tam jakaś jak czy sosenka, nie?
No takie tam rosną jakieś chwasty.
Tylko...
No, ale też w ziemi prawie zakopany.
O. Ale jakie długie kwiaty.
No ale też ciernie właśnie.
Długie, ładne. O.
No i stamtąd już jedziemy w kierunku Salty. Po drodze spotykamy takie muzeum regionalne, prywatne. Właściciel, yy, nie wiem z czego on żyje, bo, bo tam niewiele ma. Yy, natomiast w tym muzeum, z turystów głównie, tak. Natomiast w tym muzeum zgromadził różne takie elementy właśnie jako te ele, drewno kaktusowe, no to, to są te trichocereusy, jak już
To wspaniałe kaktusy.
Tak.
ileś lat to martwe stoi, spadnie ta część, która, która nie jest drewniana, zostają te słoje wewnątrz, fajnie to wygląda. Ma tam jakieś, jakieś pancernika jakiegoś, jakiś inny, oprócz tego po Inkach jakieś pozostałości, a to jakaś strzała, a to tam coś, ale